Pomysł na wystawę narodził się przy okazji e, okrągłej rocznicy obchodów siedemsetlecia Królewskiego Miasta Chrzanowa, która wypada dokładnie teraz w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w czerwcu. Wystawa została specjalnie zatytułowana w ten sposób, ponieważ nie ma żadnych źródeł, dokumentów potwierdzających, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku Chrzanów lokowany był akurat siedemset lat temu. Na wystawie możemy zobaczyć fotografie wykonane przez chrzanowskiego fotografa Edmunda Krzysztoforskiego, które przedstawiają właśnie z różnych perpe-, perspektyw obchody tej, tego jubileuszu. Są to między innymi pochody młodzieży tutaj przez miasto w różnych przebraniach bajkowych, baśniowych, strojach chrzanowskich, strojach krakowskich, festyny zorganizowane specjalnie na tę okazję, koncerty orkiestr i pokazy młodzieżowych, amatorskich zespołów.
Można śmiało powiedzieć, że to był jubileusz odprawiony z wielką pompą.
Tak, był to jubileusz odprawiony z bardzo dużą pompą, co zresztą widać na tych zdjęciach. Specjalnie przystrojone miasto, specjalnie przygotowana brama na ulicy Krakowskiej, specjalnie odlany klucz do miasta, stąd też właśnie mamy bramę. No, skoro mamy klucz, to musimy mieć też bramę. Pomysł obchodów siedemsetlecia miasta Chrzanowa narodził się w latach sześćdziesiątych. Tak naprawdę pierwsza wzmianka o kasztelanii chrzanowskiej, nie o mieście Chrzanów, miała miejsce w tysiąc sto siedemdziesiątym ósmym roku i była to mowa o tym, że Kazimierz Sprawiedliwy przekazuje kasztelanię chrzanowską i inne sąsiednie na rzecz Mieczysława, y, księcia Opolskiego. Ale mowa tutaj o kasztelanii, nie o Chrzanowie jako tako, jako mieście. Więc jubileusz był średnio uzasadniony tak naprawdę. No stąd też stwierdziliśmy, że to po prostu jubileusz fikcyjny, ponieważ data tysiąc dwieście sześćdziesiąty czwarty rok tak naprawdę nie miała żadnego większego znaczenia w dziejach, w dziejach Chrzanowa.
Czy wiadomo w źródłach, dlaczego akurat siedemsetlecie wybrano?
Wydaje nam się, że chodzi właśnie o wspomnienie o tej kasztelanii, bo wówczas w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku wypadałaby dokładnie siedemset osiemdziesiąta szósta rocznica powstania miasta jako tako, jako miasta Chrzanowa.
Czy wiadomo, dlaczego akurat w tych latach był obchodzony ten jubileusz?
Najprawdopodobniej dlatego, że miasto chciało, władze miejskie chciały połączyć to z obchodami tysiąclecia państwa polskiego, które wypadało dwa lata później. Zresztą w dokumencie, w bulli Żaków Chrzanowskich, której zdjęcia również można zobaczyć na tej wystawie, jest mowa o tym, że miasto chce mieć udział w obchodach tysiąclecia państwa polskiego, więc sądzimy, że to właśnie stąd ta data. Wystawę będzie można oglądać tutaj przy naszym budynku głównym przy ulicy Mickiewicza trzynaście, przy wejściu do parku do trzydziestego sierpnia tego roku i zachęcamy serdecznie do odbioru darmowego katalogu, który towarzyszy wystawie. Również można w nim e, przeczytać troszkę o tym jubileuszu, a także obejrzeć sobie właśnie zdjęcia, część zdjęć przynajmniej, które są tutaj na tej wystawie prezentowane.